Eurodolar notuje dziś siódmy wzrostowy dzień z rzędu, naprawdę imponujący odwrót po ostatnich spadkach, ale zanim wpadniemy w euforię, trzeba zauważyć jedną rzecz. Ciągle nie przebiliśmy serii pięciu spadkowych świec z poprzedniego cyklu. W języku ICT to właśnie pokonanie tej serii dałoby Change of the State of Delivery, prawdziwą zmianę kierunku i dopiero zamknięcie świecy powyżej pierwszej z tamtych spadkowych byłoby sygnałem potwierdzającym ruch wzrostowy. Co dalej? Jest kilka powodów do optymizmu. Po pierwsze, przebiliśmy linię ruchu spadkowego, co otwiera drogę w górę. Po drugie, traderzy CRT ostrzą sobie zęby na klasyczny trzyświecowy setup CRT. Mamy akumulację, mieliśmy manipulację i teraz jesteśmy w fazie dystrybucji, wszystko na wykresie tygodniowym, która naturalnie kieruje nas wyżej. Jeśli rynek dowiezie ten układ, teoretyczny target to maksimum świecy z końca października, czyli potencjał do wzrostu wciąż jest i to całkiem solidny.